Liście się złocą, ciemno się robi wcześnie. Jesień w pełni. Moi drodzy, czas na podsumowanie minionego, czy mijającego już niestety sezonu. Co się udało, co się nie udało. Potem troszkę na temat broni sobie pogadamy i na koniec oczywiście mały kącik redpillowy.
Siema, tu Johnny Reb, moi drodzy. Chciałbym Was zaprosić na wywiad, który ze mną przeprowadził Michał Bigoraj, dziennikarz muzyczny specjalizujący się generalnie w muzyce rockowej. Na kanał Michał Bigoraj Porozmawiajmy o muzyce i nie tylko. Jest to jubileuszowy 200. film na jego kanale. No gadamy tam ponad 40 minut na różne tematy. Za chwilę wkleję tutaj fragment tego wywiadu, który chciałbym jakby twórczo potem rozwinąć. Dotyczy tak zwanego work-life balance współczesnego mężczyzny. A następnie zrobię taki, powiedzmy, bilans tego, słuchajcie, moi drodzy, co w tym sezonie udało mi się jakby osiągnąć w kwestii właśnie tego życia, jeżdżenia, załatwiania, robienia i tak dalej. Natomiast w drugiej części, moi drodzy, poruszę, rozwinę niejako poruszony w wywiadzie wątek broni, dostępu do broni, jakby tematów z tym związanych, a na koniec oczywiście nie może zabraknąć pewnego działu redpilowego. Zatem zapraszam do oglądania.
No nie no, musimy gdzieś odparować ten łeb, nie? No niestety przez ten konsumpcyjno-kredytowo taki rush, który mamy od powiedzmy, nie wiem, 15 lat i pewien poziom, który dobrobytu, który uważamy za normalny, dalej te apetyty rosną, co jest okupione bardzo często no, pracą ponad siły i poświęceniem no przede wszystkim wolnego czasu i życia, mówiąc w skrócie. A ja uważam, no ja już 45 zaraz pęknie. I ja w pewnym momencie doszedłem do takiego wniosku, że ja już młodszy nie będę, że jak już do 40 czy do 45 milionerem nie zostanę, to już raczej nie zostanę. I w pewnym wieku człowiek zaczyna doceniać ten czas i że to hobby, czy motoryzacyjne, czy jakiekolwiek inne, nie musi być drogie.
Natomiast zamiast spłacać raty za modnego suwika za 400 czy 500 tysięcy, może lepiej mieć jeden codzienny, zwykły samochód, a drugi jakiś hobbystyczny, który da odskocznie. I per saldo to się jeszcze zamknie taniej i nie trzeba będzie płacić tych gigantycznych rat, co nam uwolni czas. Tak? No, ja doszedłem do wniosku, że jeśli nie zrobię pewnych rzeczy, takich, na których jeszcze mam siłę, ochotę, zdrowie i energię w najbliższym, w tej dekadzie, no to jak mi pęknie 50, 50 parę, to jest spora szansa, że już tego nie zrobię. Tak? Więc dlatego uważam, że dobrze jest namawiać ludzi, żeby trochę zbalansowali jakby swoje życie zawodowe z tym prawdziwym, <clears throat> bo nie żyjemy dlatego, żeby pracować, tylko pracujemy po to, żeby żyć. No więc żyjmy po prostu, tak?
Amen.
I try to feel the sunshine, you bring the rain. You try to hold me down with your complaint.
W długi weekend majowy pierwszy raz pojechałem na dłuższą wycieczkę motocyklową w góry. W sumie 4 dni i około 1100 kilometrów poprzez Góry Stołowe i drogę 100 zakrętów, w Sudety, autostrada sudecka i potem z powrotem zwiedzanie Wrocławia z siodła, kilka biwaków po drodze, niestety nie na dziko, ale bez namiotu, tylko pod tarpem. No, było wspaniale, a motocykl sprawdził się w przeróżnych warunkach, zarówno szosowych, na górskich drogach asfaltowych, w sportowej jeździe po drodze 100 zakrętów, jak i po jakichś różnych drogach gruntowych i połoninach. Było fantastycznie.
Forever, never have again. Your stupid girlfriend tells you that I'm to blame.
Potem w długi weekend sierpniowy z kolei wybrałem się dość spontanicznie na Mazury, ponieważ tylko tam pogoda zapowiadała brak deszczu. No i jedynym stałym punktem, na który się kierowałem, było Ruciane Nida, gdzie miałem mieć pierwszy nocleg. Też było fajnie, bo dużo spontanicznie się poruszałem, spotkałem ciekawych ludzi, którzy wpłynęli na mnie przy rozmowie przy ognisku, żebym zmienił trasę i bardziej pojechał przez wschód Polski. Niestety ze względów rodzinnych musiałem o jeden dzień tą wycieczkę skrócić i nie mam zbyt wielu materiałów wideo z tej wyprawy.
They all try to It's been 14 years of silence, it's been 14 years of pain, it's been 14 years they're gone forever, never have again.
W tym sezonie udało mi się też pojechać garbusem na zlot VW Classic Mazowsze w pięknie położonym miejscu nad rzeką Wkrą w miejscowości Popiełżyn Zawady. Oprócz niewątpliwej przyjemności pojeżdżenia sobie garbusem bocznymi drogami wschodniego Mazowsza, po paru latach przerwy mogłem sobie obejrzeć, jak kształtuje się obecnie polska scena klasycznych Volkswagenów. No więc przez te ostatnie kilka lat znacznie podniósł się moim zdaniem poziom jakościowy samochodów, które na takie imprezy przyjeżdżają, ale również podniosła się średnia wieku uczestników takich imprez. Bardzo przyjemnie było znowu chłonąć wyjątkowy klimat tego typu imprez oraz porozmawiać sobie ze starymi znajomymi od hobby, którym się zajmuję no już prawie 25 lat. Przy okazji udało mi się nakręcić trochę jakościowego materiału wideo, którego efekty możecie sobie obejrzeć na drugim kanale Johnny Reb Lifestyle. Oprócz tego udało mi się spełnić marzenie sprzed 10 lat, żeby na jeden z największych zlotów w Europie, czyli European Bugging w Belgii, zabrać Garbusa nie tylko po to, żeby go tam zaprezentować szerokiej publiczności, <laughs> ale również po to, żeby się nim pościgać na 1/4 mili. Oprócz faktu, że skala tej imprezy, ilość uczestników jest po prostu porażająca i w zasadzie nie do ogarnięcia, a wśród tysięcy uczestników są nie tylko Europejczycy, ale również i Amerykanie, Japończycy, Australijczycy, czy w ogóle ludzie z przeróżnych innych części świata. To była to też 10. edycja jubileuszowa zlotu z okazji 60-lecia istnienia klubu Der Kleiner Panzers z Kalifornii, który wymyślił moim zdaniem najfajniejszy styl przerabiania tych samochodów, California Look. Wideo relacja z tej imprezy jest również do obejrzenia na moim drugim kanale Johnny Reb Lifestyle.
Arizona sky, burning in your eyes. You look at me, baby, I wanna catch on fire. It's buried in my soul.
Wiosną dzięki mojemu koledze, specjaliście od starych aut amerykańskich, udało się doprowadzić do kultury od A do Z mojego Chevroleta Astro, co zresztą obrodziło rodzinnym wypadem w lipcu w Pieniny. Niestety bez spania w samochodzie, ale za to z wjeżdżaniem nim w różne dziwne, fajne miejsca, żeby sobie zobaczyć ładne widoki.
When the sun goes down and the band won't play, always remember us this way.
Przy okazji był to taki dziewiczy rejs dla tego pojazdu, sprawdzenie go w trasie, no i jak na 4,5 prawie litra pojemności silnika, to spalanie przy spokojnej jeździe w trasie w granicy 11-12 litrów uważam za dość racjonalne.
Where we wanna go, a part of me will never die.
Natomiast w sierpniu udałem się też rodzinnie zresztą tym dyliżansem na takie bardziej kampingową wycieczkę, też kilkudniową, znacznie bliższą, ale była właśnie okazja spać w aucie, gotować sobie na kuchence turystycznej, spać też trochę na dziko, więc było naprawdę zajebiście.
Oh yeah, don't go just a memory, baby. Yeah. Oh, oh.
No, to jest mniej więcej to, co się udało, ale <laughs> oczywiście są rzeczy, które się nie udały, były w jakichś tam planach. Między innymi chciałem objeździć z różnych wypożyczalni maksymalnie dużo różnych typów motocykli o pojemności 125 cm3, żeby mieć jakieś pojęcie o tym, jak się jeździ na różnych typach motocykli. No ale udało się objeździć tylko Zontesa 125 Scrambler w House of Moto i na tym się niestety skończyło. Był też plan, mam nadzieję w następnym sezonie może się uda zrealizować, żeby się wybrać na wycieczkę motocyklową na Wielką Pętlę Bieszczadzką i jeszcze tam jest taka fajna droga między Przemyślem a Sanokiem, gdzie jest po górach bardzo dużo fajnych zakrętów. No ale niestety właśnie, no generalnie ilość wycieczek motocyklowych, takich dłuższych, no, nie zwiększyła się od ostatniego sezonu, a miałem taką ambicję, żeby przynajmniej o jedną więcej wycieczek motocyklowych pojechać niż rok temu.
A czasy idą takie, że no po prostu, no niestety, ale broń podnosi stawkę ryzyka. To znaczy, że jeśli kiedyś w latach 90., za chwilę te czasy wrócą moim zdaniem, komuś się chciało włamać do domu w nocy po telewizor i tam wideo i nie wiem, i wieżę, tak, za równowartość może jednej pensji i nic mu za to nie groziło, bo tak obrona konieczna i tak dalej, to w sytuacji, gdy ten sam człowiek w dzisiejszych czasach będzie miał świadomość, że może, że jakby potencjalnie taka decyzja może się skończyć dla niego na cmentarzu, to trzy razy się zastanowi, czy to mu się opłaca po prostu.
Dobrze, moi drodzy, więc teraz temat numer 2. Postaram się szybko. Będzie to poniekąd kontynuacja jednego z moich poprzednich vlogów, tą dotyczącą doktora Szarpanki i wniosków z tej sytuacji. Oglądałem ostatnio, czy w zasadzie słuchałem podcastu na kanale Podróż bez paszportu, w wywiadzie z jakimś tam generałem czy admirałem dotyczącym ułatwień w dostępie do broni. Takie hasło: grot w każdym domu. No i oczywiście pan generał twierdził w dużej mierze zgodnie z prawdą, <laughs> tak, że posiadanie broni przez obywateli cywili niespecjalnie, sam fakt jej posiadania, niespecjalnie podnosi walory, moi drodzy, obronne kraju w sytuacji pełnoskalowego konfliktu. No i tam jest cały wywód na ten temat, to dam wam link w komentarzach, sami sobie to przesłuchajcie i zastanówcie się. Natomiast niestety, szanowny pan generał, czy admirał, czy kto tam, wojskowy wysokiego szczebla, nie zająknął się nawet tak naprawdę, po co jest broń w rękach cywili, ponieważ właśnie oprócz takiej pełnoskalowego konfliktu, jaki się dzieje za naszą wschodnią granicą, u nas może się wydarzyć coś zupełnie innego. Mianowicie mamy ileś już milionów przybyszów ze wschodu i w tej grupie myślę, że na pewno znajdują się różnego rodzaju śpiochy na ruskich kwitach, znaczy na ukraińskich kwitach, ruskie śpiochy, ruscy dywersanci, którzy tutaj formują jakieś nieformalne podziemne struktury, żeby gdy przyjdzie sygnał, żeby mogli dokonać pewnych zbrojnych dywersji. I teraz no nie postawimy żołnierza, wartownika, strażnika, policjanta przy każdym obywatelu, moi drodzy. No warto się nad tym zastanowić. No i oczywiście ta rzecz, którą mówiłem u Michała na kanale, ja wrzuciłem ten fragment przed tą częścią w łączniku.
że oprócz zorganizowanych grup dywersyjnych, gdzie tam wiadomo broń przenika, nielegalna i tak dalej, w sytuacji różnego rodzaju niepokojów społecznych, kiedy państwo nie jest w stanie do końca kontrolować i zapewnić bezpieczeństwo swoim obywatelom, to ta broń jest po prostu potrzebna po to właśnie, żeby podnieść ryzyko i żeby ci wszelkiej maści, no nie wiem, złodzieje, rabusie, czy jak to się nazywa, szabrownicy, 5 razy się po prostu zastanowili, czy opłaca się nadstawiać łeb za sprzęt wart powiedzmy 2 czy 3 średnie krajowe, czy to jest cena, czy śmierć potencjalna jest dobrą stawką ryzyka za sprzęt o takiej wartości, moi drodzy.
Pierwszy może się wydać bardzo nieintuicyjny, mianowicie to są różnice w wykształceniu między kobietami a mężczyznami. I problem polega tutaj na tym, że to jest przede wszystkim czynnik oddziałujący na etap wejścia w związek, bo my czasami zapominamy w takiej popularnej dyskusji, że zanim będzie dziecko, no najpierw musi być związek, który daje jakieś rękojmie trwałości i poczucie bezpieczeństwa kobiecie i mężczyźnie. A my
Ale różnice w wykształceniu, co to znaczy?
Różnica w wykształceniu polega to na tym, że my mamy w Polsce o wiele większy odsetek kobiet, które ma wyższe wykształcenie i niższy odsetek mężczyzn. To jest około połowa kobiet młodych dorosłych ma wyższe wykształcenie i 1/3 mężczyzn. A my wiemy, że generalnie pobierają się, wchodzą w związki osoby o bardzo podobnym statusie społeczno-ekonomicznym, to jest takie socjologiczne określenie, którego największym czynnikiem określającym jest wykształcenie. Więc kobiety, co więcej, wolą, jeżeli ten mężczyzna ma odrobinę ten status wyższy. Pewnie wielu z nas wie ze swojego własnego doświadczenia, że na przykład często pary to są takie, gdzie mężczyzna jest tam 2-3 lata starszy.
I ta luka edukacyjna serio tak wpływa na dzietność, że te dziewczyny lepiej wykształcone nie chcą z tymi mężczyznami gorzej wykształconymi mieć dzieci, tak?
Nie chcą, zwłaszcza kiedy
Wchodzić w związki.
ten mężczyzna nie zarabia więcej, bo to jest jeden taki wyjątek, że może być troszeczkę niższe wykształcenie, ale jeżeli dobrze zarabia, to ogólnie ten status
Moi drodzy, ta rolka u Romana Warszawskiego, jego komentarz na temat wypowiedzi nowego gwiazdora w sprawach demografii, który chodzi po różnych wywiadach, do tego, żeby zagregować wam trochę materiałów, takich właśnie współcześniejszych, o tym, co ludzie teraz o tym mówią, oraz na koniec taki skrót z mojego filmu, który nagrałem na ten temat 3 lata temu.
Wśród wielu polskich mężczyzn panuje obecnie przekonanie, że poszukiwanie żony powinno odbywać się poza Polską. Że zepsucie współczesnych Polek, mowa tu o nowym pokoleniu, jest tak duże, że wzrasta ryzyko zniszczenia sobie życia. Podobne głosy słyszę też z drugiej strony. Słyszę więc od młodych kobiet, że mężczyźni, współcześni mężczyźni są nieodpowiedzialnymi dziećmi, którzy nie potrafią złożyć skarpetek w szufladzie. Ważna w procesie wyniszczania kobiecości jest również coraz częstsza kapitulacja mężczyzn, którzy obłożeni społecznymi obowiązkami, ewoluującymi zresztą pod upływem czasu, są stawiani w roli chcianych lub mniej chcianych reproduktorów, którzy mają same obowiązki i żadnych praw. Moje ciało, moja sprawa. Ale ktoś tam do twojego ciała coś włożył, nie? I coś tam wpuścił. Ale to jest twoja sprawa. Więc dlaczego miałby mężczyzna być zainteresowany budowaniem rodzin z takimi szantrapami, które patrzą tylko swojego nosa? Do ogółu problemów dochodzi jeszcze niesprawiedliwa, krzywdząca, wyniszczająca i hańbiąca mężczyznę polityka państwa, przez którą ojcowie w bataliach sądowych pozbawiani są wszelkich praw i możliwości obcowania ze swoim potomstwem.
Raz widziałem moich chłopców, bo wszedłem na płot do sąsiada.
Czasem mam wrażenie, że matka to musiałaby być alkoholiczką, narkomanką i to wszystko naraz i udowodnione, żeby sąd zabrał jej dziecko.
Każdy mężczyzna musi udowodnić, że zasługuje na bycie ojcem.
Ona przyszła do nas na poradę, zapytać się nas, co ona musi zrobić, żeby wrobić tego ojca dziecka w pedofilię. I nas najbardziej zszokowało to, że ona w ogóle nie miała jakiejś autorefleksji i poczucia skandalicznego pytania, które zadała.
Rodzice alienowani to często ci właśnie bardzo grzeczni rodzice, ci ulegli rodzice,
Który naprawdę nie ma na to siły w obecnym stanie prawnym. Po prostu można nie wydawać ojcu dzieci i nikt z tym nic nie robi.
Chociaż winy nie ponoszą bardzo często żadnej. Trwa dramat wielu ojców i nikt z tym nic nie robi. Ale do tych samych ojców ktoś niedługo zwróci się, aby stanęli z bronią w ręku. Chciałbym nieśmiało zapytać, jakiż to powód będą mieli, poza rzecz jasna przymusem państwowym, skoro nie mają o co walczyć. Tak nas załatwiliście.
No, to jest sytuacja patowa, nikt tutaj nie wygra. Nawet jeśli powiedzmy ruchy redpillowe czy MGTOW będą wyraźnie zyskiwać na sile i będą zaczynały mieć jakiś wpływ na rzeczywistość nawet. Ktoś wreszcie musi zacząć myśleć jakby w dłuższej perspektywie. No to tak naprawdę społecznie, w dłuższej perspektywie największym podstawowym i egzystencjalnym problemem jest demografia, która leży totalnie.
Profesor chyba Gwiazdowski z Centrum Adama Smitha przewidywał to jakiś czas temu, no prognozował, jak będzie wyglądał świat nasz, jeśli ta sytuacja, którą mamy teraz obecnie, demograficzna, się utrzyma. No to wymrzemy w 7 pokoleń. No to mamy taką, będziemy mieli, zaraz już mamy, ale będzie się pogłębiać taką sytuację, budżet i jakby obowiązki państwa wynikające z wpływów do budżetu kontra wydatki, no musi się załamać najzwyczajniej w świecie. Nikt o tym w ogóle nie wspomina poza Gwiazdowskim. Rząd, nie rząd, obóz rekonstrukcji historycznej, sanacji. Zapożyczył nas na kolejne miliardy, które będą spłacać kolejne pokolenia. Rośnie liczba tych odsetek. Będą spadać wpływy do budżetu, ale zaraz się okaże, że nie będzie na emerytury, nie będzie na leczenie, po prostu służba zdrowia państwowa nie wytrzyma tego po prostu. To się nie zepnie. Paradoksalnie to jest bardzo trudna sytuacja kryzysowa, ale prognozuję, że to może spowodować, że to przeciąganie liny między facetami a kobietami i jakby odzyskanie przyrostu naturalnego wreszcie kiedyś, kiedy wreszcie da się łączyć w pary normalnie, rodzić dzieci w takiej ilości, żeby to funkcjonowało, to może ta sytuacja no, ma szansę przywrócić normalność. Musi w końcu nastąpić jakieś odbicie, żeby te dwa skrajne stanowiska gdzieś się w końcu spotkały.
Zatem to jest powiedzmy skrócona wersja mojego vloga sprzed 3 lat, kiedy ta tematyka była delikatnie mówiąc mocno niszowa. Demografią się praktycznie nikt nie interesował, problemami mężczyzn się nikt nie interesował, obronnością się nikt nie interesował, <laughs> wpływami do budżetu się nikt nie interesował. Tak, właśnie. Ciekaw jestem waszego zdania, jak bardzo zestarzał się ten mój vlog przez te 3 lata, jak bardzo zmieniła się, powiedzmy, manosfera i jej rola, powiedzmy, ogólnie w internetach czy społecznej świadomości. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Ja niestety no nie mam zbyt optymistycznych wniosków i nie wygląda to wszystko dobrze, jak to się tak będzie działo, ponieważ wtedy był demografia na poziomie 1,3, teraz jest chyba 1,16 i spada. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tych dwóch materiałów z kanału Zero i u Marka Miśko, bo warto je oba przesłuchać w całości. Dam do nich <clears throat> linki w opisie. No i cóż, kto lubi słuchać moich vlogów, to bardzo serdecznie proszę o łapkę w górę.
Komentujcie w komentarzach, bo komentarze to sól tego kanału, moi drodzy, i kto jeszcze nie subskrybuje, a ogląda, to szczerze zachęcam do subskrypcji i tym pesymistycznym niestety akcentem nara.